Dzień dobry. Dalej będę mówił o księdze Ozeasza, bo ona jest piękna, a dzisiaj jest jeden z najpiękniejszych fragmentów Biblii ever. Dlatego, że dzisiejszy fragment opisuje walkę wewnętrzną Pana Boga. Pokazuje, jak bardzo Bóg kocha człowieka, jak o niego walczy i zarazem jak się wkurza, kiedy człowiek go zdradza i zostawia. Dzisiaj jest ten fragment, o którym mówiłem parę dni temu, że Ozeasz pisze coś takiego, wkłada w usta Boga takie słowa, że pociągnąłem ich więzami ludzkiej miłości. I myślę, że robimy duży błąd, kiedy chcemy zrozumieć Pana Boga w jakimś metajęzyku, takiej wysokiej teologii, kiedy nasze porównanie, zresztą nie mamy nic innego jak porównania, ale nasze porównania czasami są kosmiczne. A warto wracać do tego, co dzisiaj sugeruje Ozeasz, czyli do języka miłości między ludźmi. I jeszcze do takiej miłości, która jest między rodzicem a dzieckiem, między małym człowiekiem a dużym człowiekiem. Dlatego może tego nie widać, ale dzisiaj jestem na kucaka, <laughs> dlatego że, dobra, jestem w ogóle mały, ale chciałem być jeszcze niżej, jakby z perspektywy dziecka, jestem w ogóle nad Zatoką Pucką. I myślę, że potrzebujemy czasami takiego właśnie nie tyle uklęknięcia przed Bogiem, upokorzenia się, my się nie mamy przed Bogiem upokarzać, ale właśnie takiego zniżenia trochę naszego pseudointelektualnego gadania o Panu Bogu i zobaczenia w tej relacji naprawdę bardzo prostej rzeczy, że Bóg nas niesamowicie kocha. I że cała Biblia, łącznie z tymi wszystkimi fragmentami, które dla niektórych są dowodem na to, że Bóg jest brutalny, że cała Biblia opowiada nam o niesamowitej miłości, bardzo intensywnej miłości Boga do człowieka. Że Bóg robi wszystko, żeby człowieka obronić, ochronić, wyzwolić. I znowu ten obraz miłości międzyludzkiej ratuje nas bardzo, szczególnie w takich momentach, no bo jeśli ja mówię, że Bóg robi wszystko, żeby nas obronić, ochronić, ocalić, no to zaraz ktoś może mi powiedzieć, zresztą moje serce też mi to wyrzuca, zaraz, zaraz, ale co z tymi wszystkimi momentami, w których człowiek upada, w których człowiek choruje, umiera, cierpi i tak dalej. Jak to pogodzić z tym właśnie, że Bóg nas chroni? I tak sobie myślę, że wracając do tego obrazu miłości ludzkiej, jesteśmy w stanie to bardziej zrozumieć, aczkolwiek zastrzegam, że Boga nigdy nie zrozumiemy. Jesteśmy to bardziej w stanie zrozumieć w tym sensie, że również między nami jest tak, że są takie relacje, takie sytuacje w naszych relacjach, kiedy nie jesteśmy w stanie drugiego człowieka zrozumieć. Nie tylko jego cierpienia, nie tylko jego chorób, nie tylko jego śmierci, ale też tego, że zbliżamy się do kogoś, a ktoś z różnych powodów nie jest w stanie nas przyjąć. Zbliżamy się do kogoś, a ktoś z różnych powodów nagle się odwraca. I to nie chodzi o to, że kopie nas w cztery litery, ale być może intensywność miłości, być może nie wiem jak to powiedzieć, moc uczucia, które próbujemy mu dać, jest za duże i on tego nie jest w stanie przyjąć z różnych powodów. I jakby miłość ludzka, szczególnie taka miłość między rodzicem a dzieckiem, tak sobie myślę, trochę teoretyzując, jest taka, że jeśli rodzic coś daje, a dziecko odrzuca, to rodzic, mówię o takiej zdrowej relacji, to rodzic oczywiście nie obraża się na dziecko, nie mówi mu, no dobra, już mnie nie kochasz, to są straszne słowa. Raczej próbuje zrozumieć, co się dzieje, że dziecko nie jest w stanie przyjąć. I tak samo jest z nami i z Panem Bogiem. Myślę, że warto, żebyśmy czasami te wszystkie nasze bardzo intelektualne, a czasami już nawet pseudointelektualne, wysokiej teologii zwroty zostawili, zniżyli się do poziomu właśnie gruntu, do poziomu dziecka i spróbowali zobaczyć, że naprawdę chodzi o coś bardzo prostego, że On nas niesamowicie kocha. Czytajcie Ozeasza, bo on jest naprawdę cudowny, a dzisiaj, jak się wczytacie w tekst, to zobaczycie, jak bardzo Bóg, oczywiście ktoś tam pisał w tych komentarzach to mądre słowo na A, Bóg opisywany ludzkimi pojęciami, ludzkimi emocjami, uczuciami, pokazuje nam siebie jako ktoś, kto jest naprawdę w nas zakochany i ta miłość czasami bardzo, bardzo go boli. Tak, Boga czasami ta miłość boli. Oczywiście, jeszcze raz mówię, to jest opis z ludzkiego punktu widzenia. Chodzi o to, żebyśmy po prostu Pana Boga troszeczkę bardziej zrozumieli. Dobrego dnia Wam życzę. Zobaczcie, jak to jest cudownie. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie taki cały dzień, bo próbuję się w końcu wyrwać na jakiś dłuższy rower. Na razie padało. Do zobaczenia, trzymajcie się.